Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzę się dokładnie zupełnej nowości – hybrydowej Toyocie Aygo X. Po raz pierwszy w historii najmniejszy model Toyoty otrzymuje napęd hybrydowy. Co dokładnie się zmienia, jak działa ten napęd, jak prezentuje się auto i czego możemy się spodziewać? Wszystkie szczegóły poznacie właśnie w tym filmie. A na koniec podzielę się swoją refleksją na temat tego modelu. Zatem koniecznie zostańcie ze mną do końca. Zaczynamy! Nowa Toyota Aygo X Hybrid zastępuje tradycyjną, benzynową wersję, wpisując się w coraz silniejszy trend elektryfikacji miejskich aut. Ten najmniejszy model japońskiego producenta korzysta teraz z układu hybrydowego zapożyczonego z większego modelu Yaris, jednak odpowiednio dostosowanego do kompaktowych rozmiarów. Nowa, hybrydowa Aygo X korzysta z układu napędowego czwartej generacji znanego z Yarisa, który składa się z silnika benzynowego o pojemności półtora litra i mocy dziewięćdziesięciu jeden koni mechanicznych wspieranego silnikiem elektrycznym. Łączna moc systemowa wynosi dokładnie sto szesnaście koni mechanicznych. Co ciekawe, jest to znaczący skok w porównaniu do benzynowej jednostki jeden zero o mocy zaledwie siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Dzięki takiej konfiguracji Toyota Aygo X Hybrid osiąga pierwszą setkę w dziesięć sekund i może rozpędzić się do prędkości maksymalnej wynoszącej sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Auto wyposażone jest standardowo w bezstopniową skrzynię C V T. To, co wyróżnia ten samochód, to niespotykana dotychczas efektywność paliwowa. Średnie spalanie według producenta wynosi jedynie cztery litry na sto kilometrów według normy W L T P. Oczywiście w miejskich warunkach, gdzie często działa silnik elektryczny, wynik ten może być nawet jeszcze lepszy. Bateria trakcyjna została umieszczona poziomo pod tylną kanapą, co pozwoliło obniżyć środek ciężkości. Z kolei akumulator dwunastowoltowy powędrował do bagażnika, oczywiście nie wpływając negatywnie na pojemność bagażnika. Stylistycznie nowe Aygo X Hybrid także wyróżnia się od poprzednika. Przód pojazdu wpisuje się w nowy język stylistyczny marki. Otrzymujemy zmieniony przedni pas z nową osłoną chłodnicy, subtelne detale stylistyczne oraz odświeżone reflektory L E D. Patrząc na pojazd z profilu, nie dostrzeżemy jakichś znaczących zmian. Tutaj zauważyć można bardziej muskularne nadkola. Pojawiły się nowe siedemnasto- i osiemnastocalowe felgi o lepszej aerodynamice.
Z kolei boczne lusterka otrzymały teraz kierunkowskazy L E D. Z tyłu zmiany są subtelne. Wyraźnie widać, że Toyota chce przyciągnąć uwagę młodszych klientów, oferując jednocześnie bardziej dynamiczny i nowoczesny design. A tak, słuchajcie, w gwoli przypomnienia prezentowała się poprzednia generacja modelu. Nowa Toyota Aygo X urosła o siedemdziesiąt sześć milimetrów na długości względem poprzednika do trzech tysięcy siedmiuset osiemdziesięciu milimetrów, mimo że rozstaw osi nie zmienił się i wynosi dwa tysiące czterysta trzydzieści milimetrów. We wnętrzu zmieniona została deska rozdzielcza. Tradycyjny zestaw wskaźników i zegarów został zastąpiony przez siedmiocalowy cyfrowy ekran. Znajdziemy również większy i szybszy ekran dotykowy z rozbudowanym systemem multimedialnym, obsługą Android Auto oraz Apple CarPlay oraz cały zestaw systemów bezpieczeństwa z pakietu Toyota Safety Sense. Na wyposażeniu pojawia się również elektryczny hamulec postojowy, dwa nowoczesne porty U S B C. Dzięki temu Aygo X staje się nie tylko nowoczesne, ale także bardzo bezpieczne w ruchu miejskim. Jako ciekawostka, nowy model jako pierwszy w swojej klasie otrzyma aktualizację oprogramowania O T A w usłudze Over the Air. Dodatkowo w wyższych wersjach wyposażenia możemy liczyć na ładowarkę indukcyjną, system oczyszczania powietrza Nanoe X czy cyfrowy kluczyk. Jako przypomnienie, pojemność bagażnika pozostała na niezmienionym poziomie i wynosi dwieście trzydzieści jeden litrów. Póki co japoński producent nie ujawnił jeszcze cen. Najprawdopodobniej w salonach pojazd ma się pojawić w najbliższych miesiącach, o czym z pewnością Was poinformuję. Zatem jeśli chcecie być na bieżąco, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał Motoprezentacje i kliknijcie dzwoneczek. Toyota modelem Aygo X Hybrid bardzo wyraźnie wpisuje się w kierunek elektryfikacji i ograniczania emisji. To ważny krok, szczególnie na rynku samochodów miejskich, gdzie użytkownicy oczekują ekonomiczności, wygody i przede wszystkim niewielkich kosztów eksploatacji. Uważam, że Toyota dobrze przewidziała zmieniające się potrzeby klientów. Coraz więcej osób, szczególnie w dużych aglomeracjach, szuka małego, ale nowoczesnego auta, które pozwala na oszczędności i jednocześnie komfort codziennego użytkowania. Aygo X Hybrid świetnie wpisuje się w te potrzeby, oferując zarówno nowoczesny wygląd, jak i atrakcyjny napęd hybrydowy.
Ale pojawia się pytanie, czy wszyscy użytkownicy Aygo, dotychczas przyzwyczajeni do prostego, niezawodnego i taniego w eksploatacji silnika benzynowego, będą gotowi na przeskok technologiczny i cenowy, jaki niesie ze sobą hybryda? Czy korzyści wynikające z oszczędności paliwa zrekompensują wyższy koszt zakupu? Rynek motoryzacyjny wyraźnie idzie w kierunku napędów alternatywnych i choć Toyocie udało się stworzyć produkt atrakcyjny, stoję przed pytaniem, czy faktycznie użytkownicy w segmencie A są gotowi na taki ruch. W mojej opinii Aygo X Hybrid może stać się popularnym wyborem dla osób, które świadomie wybierają ekologiczne i oszczędne auto miejskie, ale z drugiej strony, czy mniej wymagający klienci nie wybiorą jednak tańszych konkurentów? Uważam, że jest to auto bardzo ciekawe, odważne i świetnie dopasowane do aktualnych trendów. Osobiście jestem entuzjastą hybryd i uważam, że w segmencie miejskim taki napęd jest idealnym rozwiązaniem. A jakie jest wasze zdanie na temat nowej hybrydowej Toyoty Aygo X? Czy jesteście gotowi na zakup miejskiej hybrydy, czy może preferujecie tradycyjny napęd benzynowy? Dajcie proszę znać koniecznie w komentarzach pod filmem. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!